Sonia, swatka nie zaglądała?
Tak jest. Nie.
A u krawca byłaś?
Byłam.
Szyje frak.
Szyję.
A dużo już uszył?
Sporo. Pętelki już obszywa.
Co mówisz?
Mówię, pętelki obszywa.
A nie pytał, na co panu frak?
Nie pytał się.
A może powiedział, czy się twój pan przypadkiem nie żeni?
Nie, nic nie mówił.
A cóż mi po twojej szanowności, kiedy Aleksy Dymitrywicz sobolową czapę na głowę naciśnie i przejedzie w sankach, to...
A szlachcic polety włoży, wyjdzie naprzeciw i powie: tej czy krupa, na bok z drogi pan jedzie.
A kupiec jak zechce sukna nie da i będzie szlachcic gołą dupą świecić.
A szlachcic kupca szablą zarąbie.
A kupiec w te pędy do policji.
A szlachcic na kupca ze skargą do senatora.
A kupiec do gubernatora.
A szlachcic
Łżesz, babo, kłamiesz. Gubernator ważniejsza figura niż senator. Rozpanoszyła się ze swoim szlachciurą.
Jak to nie trzeba? Pod jakim względem nie trzeba?
Nie wiem, nie wiem. Nic nie wiem. Won za drzwi, durnie!
Pani weź sobie tłumaczy, co pani to chciała powiedzieć.
O, popiję, popiję.
Co za herca, a to historia.
Witam Państwa serdecznie. Bernard Maciej Bania, na co dzień aktor Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku. A tu w Korycinie w roli opiekuna grupy teatralnej seniorów, z którą mam przyjemność współpracować już prawie od roku. Dzisiaj nasze wielkie święto, wspólne święto moje i aktorów naszego teatru, Teatru Seniora. Dzisiaj po raz pierwszy wystąpiliśmy z pełną wersją spektaklu Ożenek Gogola przy pełnej widowni, przy burzliwych owacjach. To, co Państwo słyszą, to jest jeszcze gwar po dzisiejszej premierze. Wszyscy są szczęśliwi, zadowoleni, bardzo się podobało wszystkim widzom. Zapraszamy Państwa serdecznie do Korycina na spektakl Ożenek w wykonaniu Teatru Seniora, a także zapraszajcie Teatr Seniora do swoich miejscowości. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Moje uszanowanie.